Bo jak to mam to
O! Wyszedł.
No.
prędzej dzwoń do mnie niż...
Tylko z fizyki miałem piątkę w szkole. Z historii połę, z ruskiego połę, z fizyki, z fizyki chemii.
A przecież się ludzie trzaskać drzwiami.
Nie, to ja wy, wykorzystałem siłę przyspieszenia, wie pani?
A, no rozumiem, wiem, wiem, tylko tak.
No bo nie można marnować sił, kalorii, energii. To bardzo wie pani.
Inaczej, trzeba dobrze z nimi zagospodarować.
No, chemię studiowałem, bo umiałem sobie bombę zrobić, bimber przepędzić, tego typu coś tam, benzynę, no, olej rzepakowy nacisnąć.
No niezdrowo. Wódka.
No i miałem piątkę. Tylko te France nauczycielki z Rosji, Rosji z historii mnie kurde, chciałem wsadzić. A tak to bym już szczelił ze trzy fakultety.
Można nadrobić.
E, już nie.
Zawsze można.